Witajcie ponownie na naszym kanale, jak zwykle ze mną Małgorzata.
Dzień dobry.
Dzisiaj będziemy poruszać temat, z którym czasami macie pewien problem i dzwonicie do nas w tej kwestii. A dokładnie chodzi, Małgorzato, o UPL-1. Co to takiego jest?
Jest to urzędowy taki dokument, który upoważnia nas do wysyłania deklaracji do urzędu za pomocą podpisu elektronicznego i po prostu takie coś musimy złożyć do urzędu.
Czy to chodzi bardziej tutaj o spółki, tak? Takie reprezentacje.
Tak, tu chodzi o spółki, raczej spółki w większości przypadków. W spółce no, musimy upoważnić daną osobę do wysyłania deklaracji za nas. No, niektóre deklaracje muszą być wysłane chociażby podpisem elektronicznym, czyli tą kartą kryptograficzną. No i do tego jest potrzebne to UPL, czyli po prostu zarząd musi upoważnić daną osobę do reprezentacji tak naprawdę przed Urzędem Skarbowym takiej spółki.
Czyli pamiętajcie, że jeżeli macie spółkę i nawet jesteście prezesem tej spółki, to mimo wszystko musicie to upoważnienie mieć złożone, bo w przeciwnym wypadku no nie będziecie mogli tych dokumentów podpisywać.
Dokładnie tak.
I przypominamy też, że no nie możecie tego upoważnienia uzyskać za pośrednictwem naszego programu.
Dokładnie tak. Tak. Nie ma takiej możliwości, <laughs> przynajmniej jeszcze nie. Natomiast UPL-1 możemy złożyć na dwa sposoby. Pierwszym sposobem jest oczywiście wydrukowanie druku, wypełnienie i podpisanie zgodnie z reprezentacją spółki, zaniesienie do urzędu, urząd rejestruje. No, trwa to troszeczkę dłużej niż 24 godziny. Drugim sposobem jest wysłanie takiego pisma poprzez ePUAP. Tam możemy podpisać profilem zaufanym, podpisem kwalifikowanym. I wtedy po prostu trwa to szybciej, tak? No, oczywiście należy pamiętać, żeby to UPL-1 złożyć nie w dniu wysyłania deklaracji VAT, tylko po prostu troszeczkę wcześniej, żeby urząd miał czas na zarejestrowanie takiego upoważnienia, żebyśmy w dniu wysyłki VAT-u po prostu nie mieli takich problemów.
Także pamiętajcie o tym, żeby tych formalności dopilnować, no bo dzięki temu będziecie mieli mniej stresu i wszystko przebiegnie sprawniej. Mamy nadzieję, że wyjaśniłyśmy Wam dzisiaj tą jedną kwestię i niektórym osobom trochę pomogłyśmy, też tym, którzy na przyszłość myślą o otworzeniu działalności swojej.
Myślę, że tak. Dokładnie.
Na dzisiaj dziękujemy, a niebawem następny temat.
Do zobaczenia.